Witaj. Wiesz, co jest w tej historii najobrzydliwsze? Wcale nie to, że w PiS się kłócą. Partie kłócą się zawsze. Najobrzydliwsze jest to, że oni potrafią zrobić z własnej awantury wigilijny prawie spektakl, a potem jeszcze wmówić ludziom, że to jest w imię Polski. To nie jest w imię Polski. To jest w imię ambicji, urażonego ego i walki o to, kto będzie rozdawał karty, kiedy już kurz opadnie. A zatem witaj w stanie faktycznym, chociaż teraz bardziej w wojnach pisowskich oblechów. Mamy sytuację, w której Jacek Kurski publikuje długi wpis uderzający w Mateusza Morawieckiego. Rozpisuje pretensje, diagnozy, oskarżenia o odpowiedzialność za spadki i zjazd poparcia. A reakcje w PiS są natychmiastowe i ostre. To nie jest plotka z korytarza, o czym pewnie doskonale wiesz. To jest publiczne pranie partyjnych brudów opisane w mainstreamowych mediach. I teraz zatrzymajmy się na sekundę. Kurski. Człowiek, który przez lata był jednym z głównych operatorów propagandowej machiny. Pamiętacie, wszyscy pamiętamy. Dziś nagle wciela się w rolę sumienia swojego politycznego obozu. To jest nawet komiczne. To jest tak, jakby strażak piroman stanął na zgliszczach i wygłosił wykład o BHP na przykład. A z drugiej strony Morawiecki, Ancymon, były premier, który przez lata udawał technokratę menadżera, człowieka ponad emocjami. Odpowiada w stylu: nie zajmujmy się takim zawodnikiem. Mówi o sztylecie w plecy i wyciąga wątki historyczne, czyli gdy robi się gorąco, kończy się garnitur spokoju i zaczyna się partyjna jatka. I to też jest relacjonowane. Morawiecki atakuje Kurskiego, wraca do 2011 roku, mówi o zdradzie i sztylecie właśnie w plecy prezesa wbitym. I teraz najważniejsze. Tu nie chodzi o rację. Tu chodzi o władzę w środku obozu. Zobaczcie, jak to wygląda z perspektywy zwykłego widza. Dwóch facetów, którzy współtworzyli ten system, nagle publicznie mówią, że tamten jest problemem i obaj oczekują, że Polacy mają im w tym kibicować. To jest polityczny trolling na całym narodzie. Co więcej, pojawia się wątek, który jest dla PiS szczególnie kompromitujący, bo według ustaleń Wirtualnej Polski Jarosław Kaczyński miał najpierw zaakceptować publikację, a potem próbować ją zatrzymać, ale było <laughs> za późno. Jeżeli tak, to oznacza jedno: nawet jeśli prezes chciał gasić pożar, to te iskry z pożaru już poleciały.
I to nie jest obraz żadnej żelaznej dyscypliny. To jest obraz obozu, w którym każdy gra swoją grę, a centrum dowodzenia chyba nie zawsze trzyma timing. I teraz dołóżmy do tego wspomnianą wcześniej wigilijną oprawę i komentarze spod siedziby partii. Relacje pokazują, że padają złośliwe teksty w stylu współczuję mu, bo pewnie się pomylił, w kontekście tego, czy Morawiecki miałby wrócić do roli premiera. No, to nie jest język jedności, to jest język pogardy. To jest język, my już rozstrzygamy, kto jest warty czegokolwiek, a kto jest do politycznego odstrzału. Ludzie kochają dwie rzeczy. Hipokryzję i rozpad dyscypliny u tych, którzy przez lata sprzedawali porządek. A przecież PiS budował markę na sile, na spójności, na przekazie dnia. A teraz dostajemy reality show. Jeden wali w drugiego, drugi się odgryza, a w tle są kulisy zgody, cofania zgody, publikacji za późno i atmosfera wszyscy na wszystkich. I w tym miejscu, jeśli chcesz, żeby takie materiały niosły się dalej, zostaw lajka, zasubskrybuj nasz kanał i udostępnij ten film znajomym. Nie dlatego, że proszę cię o przysługę, tylko dlatego, że im więcej osób zobaczy, jak wygląda prawdziwa kuchnia polityki PiSu, tym trudniej będzie komukolwiek wciskać bajkę o jakiejkolwiek misji i poświęceniu, kiedy w grę wchodzi zwykła walka o stołki. Wracamy do sedna. Kurski i Morawiecki nie są tu żadnymi przypadkowymi postaciami. To są ludzie symboliczni dla całej epoki ostatniego PiSu. Kurski symbol brutalnej, bezwstydnej komunikacji, w której liczy się emocja, a prawda jest plasteliną. Morawiecki symbol takiej ładnej twarzy dla twardego systemu, w którym wszystko dało się opakować w PR, a jakakolwiek polityczna odpowiedzialność była rozmywana w prezentacjach, konferencjach i całym tym szajsie. Dlatego moja ocena jest bezlitosna, ale mam nadzieję, że dość logiczna. Ten spór nie jest żadną odświeżającą debatą w partii. To jest kłótnia współautorów problemu o to, kto ma zostać kierownikiem pożaru, który sami rozkręcili. I kiedy słyszę, że jeden zarzuca drugiemu nielojalność, a drugi odpowiada opowieścią o sztylecie w plecy, to mam ochotę powiedzieć: panowie, wy jesteście definicją tego, co niszczy zaufanie do państwa. Właśnie wy. Nie dlatego, że macie poglądy. Zupełnie nie. Tylko dlatego, że traktujecie ludzi jak głupią widownię w cyrku. A teraz najważniejsze. Pytanie, które powinno wybrzmieć być może właśnie teraz. Co to mówi o PiSie jako organizacji, jeśli mainstream opisuje, że wpis wywołał wściekłość wśród polityków związanych z Morawieckim, jeśli w relacjach przewijają się frakcyjne przytyki i personalne upokorzenia, to znaczy, że partia wchodzi w tryb wojny wewnętrznej. Dokładnie tak. Wojna wewnętrzna ma przecież jedną cechę, nie kończy się po jednym dniu. Ona się Karmi kolejnymi komentarzami, przeciekami, różnego rodzaju wycieczkami osobistymi. I dokładnie dlatego to jest moment, kiedy ludzie będą szukać w tym wszystkim jakiegokolwiek sensu. Dlatego to tłumaczymy. Tylko że ja mogę wam dać sens bardzo prosty. To jest po prostu rozpad mitu. Mit brzmiał, tam jest stalowa dyscyplina, a rzeczywistość wygląda tak, kiedy interesy się rozjeżdżają, zaczyna się festiwal narcyzmu znanego z polityki i wzajemnego niszczenia. I na koniec mówię wprost, tak żeby nikt nie uciekał w żadne udawanie. Kurski w tej historii nie jest żadnym odważnym recenzentem. Jest graczem, który próbuje ustawić scenę wyłącznie pod siebie. Morawiecki nie jest żadnym spokojnym mężem stanu. Jest graczem, który próbuje bronić swojej pozycji i swojej własnej frakcji oczywiście w PiSie. A Polska? No Polska. Polska ma być w tym wszystkim statystą, który ma się ekscytować, jakby to była jakaś telenowela. Zostawiam więc was wszystkich z jednym pytaniem. Jeśli oni nie potrafią utrzymać podstawowej powagi i dyscypliny we własnym obozie, to jakim cudem mają przekonać kogokolwiek, że są gotowi prowadzić państwo? Na to pytanie możesz odpowiedzieć oczywiście w komentarzu. I w komentarzu też znajdziesz link do stanu faktycznego, gdzie opowiadamy o elemencie całej tej układanki, czyli o planowanych dwóch wigiliach. Obie oczywiście to mają być wigilie jedności. Dziękując Ci za uwagę, prośba, polub ten film, jeśli podoba Ci się to, co robimy. Udostępnij go znajomym i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki niemu w dobie polaryzacji, w dobie emocji w polityce, w dobie propagandy, a przede wszystkim dezinformacji, możemy przez tę subskrypcję docierać do tych, którzy lubią racjonalne myślenie o polityce i politykach. Ale zaczekaj jeszcze moment. Od poniedziałku do piątku programy o godzinie 21 na żywo. Dzisiaj bardzo wyjątkowo, bo już się zaczyna ten przedświąteczny czas. Widzimy się o godzinie 22 z profesorą Renatą Mieńkowską-Norkiene prosto z lotniska. Tak więc nie 21, a 22. Jeśli masz czas, pamiętaj, żeby wyjątkowo dzisiaj z nami być o godzinie 22. Dziękuję Ci pięknie za uwagę i jak zwykle, kończąc program w sposób niezwykły, dziękuję tym wszystkim, którzy w sposób drobny, ale stały wspomagają naszą działalność. Ponad 1000 wieczornych programów na żywo, codziennie, po kilka stanów faktycznych na aktualne tematy. Jeśli mamy działać, to możemy działać być może wyłącznie dzięki Tobie. Jeśli masz chwilę i nie szkoda Ci drobnej, stałej kwoty raz w miesiącu, dołącz do tych, którzy już nas wspomagają. I nawet teraz, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to już Ci za to dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym Stanie Faktycznym i dzisiaj wyjątkowo o 22:00. Mam nadzieję, że z nami będziesz. Dziękuję.